A kiedy y, będą te wszystkie dane, tak naprawdę ta P jeden będzie taka w pełni funkcjonalna? Wy, wywróżyłby nam pan to lub przewidział? Tak, żeby, żeby nie trzeba było z tymi dokumentami chodzić od lekarza do lekarza.
Myślę, że nigdy. <clears throat> Myślę, że nigdy. To już dzisiaj jest. To już dzisiaj jest i to jest bardzo ważna rzecz, bo to nie jest kwestia P jeden. To jest kwestia przede wszystkim podmiotów, na ile wdrożyły, bo to możliwość wdrożenia, ba obowiązek prowadzenia elektronicznej dokumentacji medycznej ma już prawie cztery lata.
Mhm. Mhm.
To nie jest kwestia P jeden, to nie jest kwestia systemu, to jest kwestia tego, na ile głęboko, na ile dobrze są wdrożone te rozwiązania u klientów.
Ale nadal się dostaje płytkę i idzie z tą płytką.
My staramy się pokazywać, co jest możliwe. Nie wdrożymy za klientów systemu. Czasem są takie opinie, często są takie opinie, że to dostawca wdraża system u klienta. To jest jeden z głównych mitów. To nie dostawca wdraża, to klient wdraża przy pomocy dostawcy. Dostawca nie będzie użytkował systemu za klienta.
Mhm. Jasne. To bardzo dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję bardzo.